Witam Was dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie, a filmik zaczynam od makijażu. Właściwie będzie to taki częściowy makijaż i zaczynam od malowania rzęs. Rzęsy mam niepomalowane, ponieważ są uwagi, że mam doczepione rzęsy, więc w tej chwili są rzęsy zupełnie białe, niepomalowane, nie wiem, czy widać, czy nie. I zaczynam malować rzęsy. Jeszcze mam tutaj Bambi, taki bardzo stary tusz L'Oreala Bambi i tym tuszem będę malowała rzęsy. I rzęsy są od razu dłuższe. Tu jest pomalowane oko i oko niepomalowane. Czyli nie widzę żadnych doczepianych rzęs. A może drugie oko pomaluję panoramą. Panorama. Jednak Bambi to jest mój tusz. Muszę kilka razy pomalować to oko, te rzęsy. Jedno oko jest pomalowane tuszem Bambi, drugie oko jest pomalowane Panorama, tusz Panorama. Ach, i się pobrudziłam oczywiście. Cała zamazana.
Czyli tak to wygląda. Jeszcze jest pytanie o korektor. Dlaczego mam takie białe plamy pod oczami? Używam tego korektora. Kiedyś pokazywałam Wam. Jest to korektor firmy Dior numer zero pięć N zero pięć N. Jest dla mnie troszeczkę za jasny, właściwie taki jeden ton lub pół tonu. Nie znam się na tych korektorach, ale jest super. I ten korektor nakładam tutaj troszeczkę pod oczy, ale nie zawsze pod oczy i na powieki jako baza pod, y, jako baza pod cienie i tyle. A później troszkę tym z Lancome rozświetlającym pudrem. Nakładam troszkę tutaj tego rozświetlającego pudru i może on właśnie powoduje, że, że jest, że tutaj pod oczami są takie białe plamy, ale pod oczami powinno być jasno. I tak, a następne, następnie jest pomadka. Jak widzicie, ta pomadka jest taka bardzo naturalna, bardzo taki kolor. Pomadka koloru ust na co dzień jest po prostu super. Ale jeżeli chodzi o filmik, czy wyjście, czy mm, wychodzimy, czy kręcę filmik, czy ktoś chce sobie zrobić fajne zdjęcie, to jednak pomadka musi być troszkę mocniejsza. I tu mam pomadkę czerwoną firmy Clinique. I ona będzie tak wyglądała, może pomaluję sobie nią usta. I tak wygląda czerwona pomadka. Wydaje mi się, że troszkę jest taka bardziej wyrazista i ta twarz nie jest bardzo blada. Pod filmikiem umieszczę numery kosmetyków, które Wam w tej chwili pokazałam, czyli Lancome. Dwa tusze mam prawie L'Oreala, ale choruję na tusz firmy Lancome Idol. I taki właśnie zamierzam sobie kupić, ale tylko wtedy, kiedy będzie w promocji. I dwie moje pomadki, pomadka ARTDECO i pomadka Clinique. I taka nowość, właściwie to i to, to, to są takie dwie nowości. Ten Lancome to jest taki mój nowy nabytek.
I Dior też jest nowym nabytkiem, bo mam te rzeczy od kilku miesięcy. Ja kosmetyki mam bardzo, bardzo długo, dlatego też nie kupuję co chwilę nowych, bo nie potrzebuję. Ja używam bardzo dużo kremu. Krem dla mnie to jest podstawa. Krem jest cały dzień na mojej twarzy. Krem jest całą noc na mojej twarzy, więc krem, serum to jest, to jest dla mnie podstawa i te rzeczy muszą być wysokiej jakości albo po prostu mi pasować do mojej cery, bo każdy ma inną skórę i inny kosmetyk, y, pasuje. A nie chcę też, nakupowałam tych kremów bardzo dużo na Majorce, a połowa właściwie mi nie pasuje, rolują się i w sumie szkoda tych pieniążków. A tutaj uważam, że na przykład podkład, czyli taki jak, jak ja używam Estée Lauder czy Giorgio Armani, podkład też jest na całą twarz i mamy go przez kilka godzin. Więc dla mnie podkład jest tak ważną rzeczą, że też kupuję takie podkłady z wyższej półki, ale ten podkład to są kropeczki, które ja używam. Mam też bardzo, bardzo długo i są bardzo, bardzo wydajne. Także każdy musi oczywiście sobie dopasować taki kosmetyk, jaki lubi, na który nie ma uczulenia i który mu pasuje. Bardzo dziękuję Wam za komentarze dotyczące mojego koloru włosów i że ten kolor właściwie u dziewięćdziesięciu procent Was, które mnie oglądają, że ten kolor bardzo się podoba, że jest taki odmładzający, że nie jest taki sztuczny blond. Bardzo, bardzo Wam dziękuję i muszę kupić sobie drugą taką farbę, ponieważ w tej chwili są te farby, tu widziałam w Rossmannie w promocji. Także tutaj jest, już jest po umyciu, ja wczoraj myłam włosy wieczorem i troszkę rzeczywiście jest ta grzywka już jaśniejsza. Także chyba trafiłam na swoją ulubioną farbę, oczywiście tylko i wyłącznie dzięki Wam. Pokażę Wam, kupiłam sobie spodnie w T K Maxie. Potrzebuję spodnie, po prostu fajne jakieś takie modne dżinsy, rurki mam, ale chciałam takie dżinsy, żeby nie była taka szeroka nogawka, tylko taka lekko pr-, prosta, przy udzie prosta, a na dole rozchodząca się w postaci takiego dzwonu. I kupiłam sobie takie spodnie. Jedne podobały mi się bardzo. Nie wiem, jaka to była firma i będę polowała w Peek und Cloppenburg, jak tylko uda mi się kupić je w promocji, bo były trzydzieści procent taniej, ale nie było mojego rozmiaru, bo marzyłam chyba, mierzyłam chyba cztery pary i żadna para mi nie pasowała. I obok był T K Maxx, weszłam do T K Maxxu i tam wybrałam sobie spodnie takie za dwadzieścia cztery euro. Zaraz Wam je pokażę.
Kupiłam takie spodnie i właśnie one są, tutaj jest, takie są przy udzie dosyć nie obcisłe, ale ładnie przylegają do uda, a tutaj na dole są szerokie. Są niestety na mnie za długie, bo chyba na metr siedemdziesiąt pięć. I ja zaraz biegnę do krawcowej tutaj, która mi te spodnie podwinie. I spodnie kosztowały, można sobie tam właśnie wyszukać w T K Maxie, bo to się szuka tak jak w second handzie czy w jakimś tam ciucholandzie. Tylko to są rzeczy po prostu nieużywane, nowe. I kosztowały naprawdę dwadzieścia pięć euro, dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Jakiś kurwy kreator, nie wiem, taka jest to firma. Ale to każdy musi sobie po prostu. Jak jesteście w T K Maxie, to wiadomo, trzeba wziąć pięć par, jak już się człowiek roze-, rozbierze ze swoich rzeczy, żeby sobie przymierzyć z pięć par i zobaczyć, czy, czy coś się dopasowało. Ja mam już któreś spodnie z T K Maxu i czasami coś tam trafiam, ale właśnie chciałam coś takiego bardziej eleganckiego. Ciemny, ładny kolor niebieski. Takie eleganckie, jeansowe spodnie. O, jak uda mi się kupić, to oczywiście zaraz Wam pokażę, bo już wiem, jakie spodnie chcę kupić sobie w Peek und Cloppenburg. A te będą takie na co dzień, bo są mięciutkie, jest dużo elastanu, więc bardzo fajne do biegania na co dzień i za takie pieniądze to warto. Oczywiście, jeżeli chodzi o mój outfit na dzisiejszy dzień, taki dla Was, to jest ta biała bluzka z wiązaniem, którą bardzo lubię, kosztowała osiem czy dziewięć euro w T K Maxie na przecenie i sweterek nie był niestety przeceniony z C und A, sweterek kaszmirowy, który też bardzo, bardzo lubię. Kupiłam go właśnie w C und A online, bo wtedy byłam w pracy i kupiłam sobie ten i różowy, jeszcze drugi różowy sweterek. To jest taki króciutki kardigan. Nie jest za gruby, ale taki bardzo przyjemny sweterek na co dzień.
A tutaj mierzę spodnie w P und C, które właśnie zamierzam sobie kupić, ale te nie były niestety przecenione.
Zapraszam Was serdecznie na spacer. Na spacer ze mną. Chodzę na spacery, więc pokażę Wam taki króciutki, y, filmik ze spaceru. I zapraszam.
I witam Was znowu ze spaceru. Wyprowadziłam się na spacer. Nie ma dzisiaj słońca, jest pochmurno, chłodno, ale świeże powietrze jest potrzebne każdemu. Chciał we mnie wjechać rowerzysta, bo widzi, że nagrywam, a rowery jeżdżą tak cichutko, że w ogóle ich nie słychać. I nie wiem, nie słychać tego roweru. Naprawdę to jest tak niebezpieczne. Rowery powinny mieć jakiś sygnał, jak jadą. Takie jest moje zdanie. Boże, ile wody. Coraz więcej. Śnieg się topi, ale jest tak dużo wody. Tutaj jest trawa, nie ma wody, a woda z Renu przedostała się aż tutaj. Kaczki się cieszą. <laughs> A przez ten zielony mostek latem przechodziły owce. Następnego dnia nie ma już śniegu. Taka niespodzianka, spacerują też tutaj konie. A teraz zapraszam Was do kuchni. Do kuchni, gdzie coś tam wieczorami próbuję, jeżeli nie wychodzimy gdzieś na kolację, to próbuję coś tam takiego szybciutkiego na kolację, taką obiado-kolację dla nas przygotować. Na obiado-kolację zaplanowałam placki ziemniaczane. Bardzo, bardzo lubimy placki ziemniaczane, chociaż mają dużo kalorii. Ja jem z cukrem, z ciemnym cukrem, a druga połowa z musem jabłkowym. I placuszki się smażą. Tutaj jest taka końcówka.
Następnego wieczoru wybraliśmy się do restauracji, właściwie na sushi. Ja jestem sushi team, uwielbiam sushi w każdej postaci, a tutaj podają wyjątkowo pyszne. Mój partner niestety nie przepada za sushi, woli kuchnię włoską, portugalską, hiszpańską, niemiecką. I pyszna jaśminowa herbata. Kochani, i na tym żegnam się dzisiaj z Wami. Dzisiaj mam zamiast kawy, jest to herbata rumiankowa. Bardzo lubię taką słabiutką sobie herbatkę rumiankową robię. Wypiłam też dwa kubeczki. Jest pyszna, pięknie pachnie rumiankiem. A moje kwiaty trzymają się cudownie. Ta azalia jest coraz piękniejsza. Choineczkę wystawiłam na taras, więc sobie rośnie w doniczce na tarasie. A tutaj jeszcze za mną są te świece, świeczniki, które kupiłam właśnie w tej chwili są też zapalone. Wieczorem wyglądają bardzo, robią taką przytulną, miłą, ciepłą atmosferę w te takie pochmurne, szare dni. Kochani, na tym żegnam się już dzisiaj z Wami. Dziękuję Wam jeszcze raz za to, że jesteście, za Wasze cudne komentarze o moich włosach i za życzenia dla Bożenki, dla chorej, chorej youtuberki Bożeny Rudnickiej. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. I proszę, a, i dziękuję Wam za dziesięć tysięcy subskrypcji. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za dziesięć tysięcy subskrypcji. Cieszę się bardzo. Była to taka miła niespodzianka, że właśnie jedna z Was zauważyła, że jest dziesięć tysięcy subskrypcji, a ja po prostu nawet tego nie zauważyłam, kiedy to przyszło, ale jest. Bardzo, bardzo się cieszę. To jest wszystko oczywiście dzięki Wam. Dziękuję jeszcze raz i serdecznie Was pozdrawiam. Pa, pa! Do następnego filmiku.